Dzień dobry, nazywam się Michał Krajski, mam dwadzieścia sześć lat, jestem początkującym pisarzem i wydawcą. Książki, które wydałem, można zobaczyć na stronie w w w kropka agencja s g k kropka p l. Zapraszam do wsparcia mojego projektu pod tytułem Tradycja zanegowana. Projekt polega na zbiórce pieniędzy na wydanie książki mojego autorstwa o tym samym tytule. Jest to książka opisująca, jak po Soborze Watykańskim drugim negowano tradycję katolicką w Kościele katolickim. Jest to książka, która, mam nadzieję, kompleksowo i w sposób pełny pokazuje różne oblicza kryzysu w Kościele. Ma mieć około dwieście pięćdziesiąt stron, format A pięć, stąd też moja prośba o wsparcie, bo zebranie pieniędzy na wydanie tego typu książki wymaga, wymaga, po prostu wymaga dużych kosztów. Poza tym chciałbym, żeby ta książka jak najbardziej się rozpowszechniała, a żeby móc ją sprzedawać tanio, to potrzebuję, potrzebuję po prostu jakiegoś wsparcia. Myślę, że ta książka jest ważna, dlatego że tego typu książek wciąż brakuje. Ja skupiam się natomiast nie tylko na opisie kryzysu, ale także apeluję o to, żeby powrócić do tradycji katolickiej, do pełnego katolickiego nauczania. Pokazuję, że można wybrnąć z tego kryzysu, że można go przełamać. Myślę, że też patrzę na ten kryzys z nowej perspektywy, pokazując, że po Soborze Watykańskim drugim zaczęto inaczej podchodzić do człowieka, do Boga, do relacji między nimi i stąd wynikło tak wiele problemów i stąd mamy taką sytuację, jaką dzisiaj mamy. Więc jeszcze raz zapraszam wszystkich do wsparcia mojego projektu. Dziękuję za uwagę.